Myślałem, że jesteś w mieście Eskiszehir. Musiałem tam kogoś zabrać. Możesz usiąść? Nie mogę, bo mam uszkodzoną kość krzyżową. Załatwiliśmy nasze porachunki sprzed dwóch lat, ale musimy to odwołać. Koszt samochodu, rachunki za szpital, odszkodowanie, które zapłaciłeś swojemu teściowi i szwagrowi, telewizor dla policyjnego klubu. Sporo nas kosztowałeś. Mylę się? Nie. Skoro tak mówisz, jak zamierzasz to spłacić? Co powiesz na nową robotę w swojej dziedzinie? Słucham? Znajdź jednego playboya. Nazywa się Ferhat Gönem.